Poważnie? No dobrze, tak mogę to zrobić.
Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, przed wami kolejny odcinek ze Skyrima. No i oczywiście kontynuujemy, kontynuujemy sobie misję z Gildii Złodziei.
A teraz...
No i mamy za zadanie przeszukać, mm, jakby dom, znaczy no nie jakby, mamy po prostu zadanie przeszukać dom Mercera. E, I na początek porozmawiamy sobie z Vex, gdyż ona znała się, czy tam zna się e, ze strażnikiem tego domu.
Jak zobaczę Freya, wydłubię mu oczy gołymi rękoma.
E, dokładnie.
Mówisz o tej świni? No, wiem co nieco na jego temat. Więcej niż chcesz. Wald i dobra strona? Chyba myślisz o kimś innym. Wald rozumie jedynie złoto. Gustujemy w tym samym. Jasne, ale będzie wiele za to chciał. W końcu prosisz go o zdradę Mercera Freya. Najlepiej chyba wyczyścić jego dług u Maven Czarnej Róży. Może wprowadzi cię w szczegóły, jeśli z nią pogadasz. Oczywiście możesz też mu wsadzić klingę między żebra i pogmerać, a potem zabrać co trzeba stygnącym zwłokom. Niezbyt się tym przejmę.
E, szczerze mówiąc, jakoś tak chyba nie mam zbytnio ochoty, kurde, bawić się z tym jego długiem.
Jak już tam co będzie w posiadłości Freya. Ja bym tak...
Chyba pójdziemy tam po prostu.
Brynjolf, co?
Chciałem sobie jeszcze z tym Delvinem.
Niech zgadnę. Złapał cię na ulicy i wrzucił prosto na głęboką wodę, nie mówiąc, w którą stronę. Kłamstwo w żywe oczy daleko się nie... Jeżeli chcesz się wkupić w moje łaski, to wyręcz mnie w ki... Ale widzisz, takie podejście to cecha kogo.
Dobra.
Skoro masz odwagę, to mam dla ciebie sporo... Rozejrzyj się. Bania. Kilkadziesiąt lat temu było tu tłoczno jak w cesarskim... Słuchaj, ja wiem, że innym mogę się wydawać głupawy, bo mówię takie rzeczy, ale tobie powiem bez ściemy. Coś się na nas ostro wpieniło. Ja nie wiem kto ani co, ale nie mamy na to wpływu.
No dobra.
Jesteśmy przeklęci.
Eee, nie chce mi się z nim gadać, naprawdę. Idziemy po prostu do, do domu tego Mercera.
Robi się gorąco.
Postaramy się tam wkraść. No myślę, że tego Walda, no to sobie zabijemy. No nie będziemy się tam a, jakoś zbytnio przejmować.
Niech no Mercer tu wróci.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No to jest niby tylko dom, ale w końcu tego Mercera, czy tam Mercera. Jestem ciekaw, co tam się w ogóle będzie działo. O, to musimy sobie otworzyć oczywiście. No i na pewno będziemy musieli strzelić w jakąś tam rampę, żeby się otworzyło przejście. Dobra, no tędy nie przejdę.
Tu obstawiam, że też będzie zamknięte, dokładnie.
To dom Mercera Freya, a on nie lubi gości. Odejdź. Żadnych gości, nie ma mowy. Wynoś się, zanim mnie rozzłościsz.
No spróbujemy go przekupić.
Masz za mało pieniędzy, by rozwiązać moje problemy. No, chyba że przekonasz May. Spróbuj postawić nogę na tym podwórku, a ci ją odetnę. Miłego dnia.
Dobra, obstawiam, że z tym się nic nie zrobi gadką, tylko byśmy musieli ten dług e,
Nie jestem miłośniczką słońca, ale byłoby ono lepsze od tego.
Posłuchaj mojej rady.
zlikwidować.
Nie słuchaj tej gadaniny o rzeźbiarzu twarzy.
O, no i nie wiadomo, czy nie będziemy musieli tak zrobić, bo kurde, nie wiem, jak tam się dostać. Aha. Można tędy chyba spróbować. W ogóle tak się wziąłem do otwierania tego zamka. Mam nadzieję, że mnie tutaj straż nie ten nie zaatakuje. Znaczy, no nie zaatakuje, nie będzie chciała złapać. Dobra, no jesteśmy tutaj. Aha, i tu już mogę otworzyć normalnie. Zapiszmy sobie grę na wszelki wypadek. No dobra. Tylko... Jak ona tutaj weszła? Aha, no nieźle. W jaki sposób tutaj Serana weszła? No nie, no tędy nie... Nie, no kurde, no jak ona tam weszła, to mogłaby mi chociaż powiedzieć jak, no nie? Tutaj jest ta rampa. Yy... No, pochodziłem sobie w kółko, za dużo mi to nie dało. Obstawiam, że tak nie przeskoczę, no bo to by <laughs> raczej było za proste. Hmm. No, nie chciałem się bawić w dług, no to teraz będę się musiał pobawić z wejściem tutaj, no. No nie, no tutaj to w ogóle... To, co ja teraz zrobiłem, to szczerze mówiąc za bardzo sensu nie miało, bo ja po prostu tędy mogłem wejść, na to wychodzi. Więc to moje otwieranie to w sumie na nic nie zdało. Serana w ogóle znowu znikła. Tutaj jakoś opcji za bardzo nie widzę. Na wejście tam. Nie wiem, po tym dachu jakoś, ale też nie mam jak wejść na niego. Nie wiem, szczerze mówiąc. Nie wiem, czy zaraz nie będziemy kombinować z tą Maven. A...
Tylko gdzie ja ją mogę znaleźć? Czy ona będzie sobie tak normalnie po ulicy chodziła? Nie pamiętam szczerze mówiąc, jak ona wygląda w ogóle. Jest noc, więc może lepiej poczekamy sobie na dzień. I zobaczymy, może ona coś gdzieś tutaj będzie. Bo jakoś tak na razie nie widzę za bardzo opcji, żeby się tam dostać, szczerze mówiąc. No, Serana już wyszła. Szkoda, że ona, że ona mi nie powie, jak tam wejść. Bo ona się tam nagle pojawiła i spoko.
Mam nadzieję, że przeszkadzasz mi nie bez powodu.
O. Chcę wymazać dług Walda.
Wald, dlaczego chcesz pomagać temu durniowi? Jest u mnie zadłużony po same uszy. Tak naprawdę ma szczęście, że zmusiłam go jedynie do pracy dla Mercera. Kilka lat temu zamówiłam unikatowe pióro u mojego dobrego przyjaciela z zimowej twierdzy. Wald miał za zadanie przywiezienie go tutaj, przez co skończyło ono na dnie jeziora Honri.
O, ciekawe, czy będziemy musieli to odszukać.
Czarodzieje nazwali je piórem podwojenia, a jego wykonanie kosztowało mnie fortunę. Jeśli odnajdziesz pióro i przyniesiesz je mnie, czyli zrobisz coś, na co Wald był za głupi, to uznam dług za spłacony.
No dobra. Czy to mi w ogóle pokaże gdzie? No chyba nie.
Na otchłań, czego ode mnie chce? Kazałam Waldowi spotkać się z karawaną z zimowej twierdzy na zachodnim brzegu jeziora, dzięki czemu mógł uniknąć podróży traktami. Idiota zgubił się we mgle i wprowadził swoją łódź na skały. Jest za głupi, by pamiętać, gdzie to było, a wszelkie próby poszukiwań zakończyły się fiaskiem. Wald powiedział, że jego łódka uderzyła w jakieś skały. Przeszukałabym dno jeziora w pobliżu jednej z niewielkich wysepek. Sądzę, że warto zacząć w dokach i powoli przesuwać się w kierunku posiadłości Złotoblask.
No kurde, to może być trudne, szczerze mówiąc.
Myślę,
Hmm.
że to wszystko.
Wejdźmy do środka.
No ale dobra, no spróbujmy, no czemu by nie.
Czy do jaskini.
Chodźmy do doków.
Wszystko jedno, po prostu wejdźmy.
Eee, szczerze mówiąc, nie wiem, jak się tam mniej więcej dostać.
Zobaczymy, no może się uda to znaleźć. A, obstawiam, że to będzie w tej łódce. W takim razie a nie będzie sobie leżeć po prostu na dnie jeziora, bo to jednak mogłoby być ciężko znaleźć. Tylko po prostu będziemy musieli znaleźć tą łódź.
Nie ma wątpliwości. Gildia złodziei wróciła i trzyma pękninę w żelaznym uścisku.
No ona proponuje nam zacząć tutaj, no i coś gadała, żeby przy tych wysepkach szukać. No to spróbujmy w ten sposób, no zobaczymy, co z tego będzie. Troszeczkę sobie popływamy. Zobaczymy, czy gdzieś będzie tutaj jakaś łódź, czy nie. Kurde, no mówiłem o tej łodzi, że to raczej będzie w łódce. Znaczy, no mam nadzieję, że to będzie na, właśnie na jakiejś łodzi, no bo kurde, jakbym miał tak szukać, tak po prostu, żeby to sobie leżało gdzieś, to naprawdę może być ciężko. Hmm. No i kazała nam kierować się w stronę tego złotoblasku. Czy to jest w ogóle turba? No dokładnie. No może być ciężko, kurde no. W ogóle nie wiem, jak długo tutaj w Skyrim można przebywać, wiecie, pod wodą. Pod... Aha, dobra. Co to jest? Aha. E, no bo tutaj nie ma żadnego wskaźnika, jakby, wiecie, powietrza, tylko zaczyna nam zdrowie zabierać, ale to spoko, może być w ten sposób. E... A szczerze mówiąc, kurde, ma... naprawdę słabo to widzę, żeby to znaleźć w taki sposób. W szczególności, że ja nie mam pojęcia, w którym to miejscu, chociaż wiecie, może tak mniej więcej być. Ja sobie tak krążę tutaj trochę bez celu.
Pozdrowienia dla Ulfrika!
Co?
Serio on tutaj przypłynął do mnie? Ja pierdzielę. Hmm. No skały jakieś są tutaj pod wodą. Ale łodzi nigdzie nie ma. O, zaczynam się dusić. Nie no, to jest bez sensu, wiecie? Tak to ja tego nigdy nie znajdę. Nie wiem, czy w ogóle z wody się można teleportować. Można. A, idziemy znowu pod ten, pod tą posiadłość i spróbujemy. No jakoś się tam musi znaleźć, skoro to jest, wiecie. Z tym długiem to jest tylko opcjonalnie. E, opcjonalna, powiedzmy, no taka misja. Czy tam część misji. Więc znowu w jakiś sposób się dostać e, można tutaj. A jak na razie jesteśmy tylko tu. A jak przejść tutaj, to ja nie mam pojęcia. No tutaj mamy tą rampę. Otworzyć tutaj nie ma jak kompletnie.
To ty jesteś tym uczniem Akademii. Wiele o tobie się słyszy.
Chociaż... Nie wiem, czy tutaj będzie się dało otworzyć, czy nie. A nie, bo tutaj w sumie byliśmy na początku. Hmm. Kurde, nie wiem, naprawdę. Tak tutaj patrzę.
Chcesz przeżyć?
Tu są w ogóle drzwi, no można zobaczyć, czy da się coś z nimi zrobić. No tutaj da się wejść, no ale to nie jest to. Aha, drzwi są zareglowane od drugiej strony, a ja już kurde myślę, że to było tak banalne, że drzwi będą otwarte. Ale nie.
Kiedyś poszukiwanie przygód było moim zamiłowaniem. Szkoda, że strzała w kolano zniszczyła moje marzenie o awanturniczym życiu.
No nie, no te pomieszczenia... No nie wiem, można tutaj spróbować wejść, chociaż to, to też tak średnio. No bo wtedy strażnicy mnie zaatakują. Chyba że mnie nikt nie zauważy, w co wątpię, ale można spróbować. Tu sobie grę zapisałem oczywiście na wszelki wypadek. O, jestem w ukryciu. Spróbujmy.
Dobra, udało się otworzyć i nie dostałem żadnej kary. Tylko oby tutaj w środku nikogo nie było, bo to będzie problem. Ale też, no nie wiem, czy tutaj da radę to jakoś. Na pewno bym się jakoś na górę kierował. Może coś po tych balkonach spróbował, no zobaczymy. Dobra, do tego domu to nie będziemy przeszukiwać, no nie, bo to nie jest mi potrzebne. Tylko chciałbym jakieś wyjście na balkon. Czy da się w ogóle tutaj? Tutaj nic nie ma. Jeszcze mogę zejść na dół, no ale co na dole by mogło być? No nic w sumie. Hm. No cóż. Czyli tej misji raczej teraz nie zrobimy. No to wiecie co? No po raz kolejny będzie tak, że po prostu w tym momencie zakończymy sobie odcinek. No i po prostu ja na internecie albo zobaczę, w jaki sposób można tutaj wejść, albo po prostu zobaczę, gdzie znajduje się to pióro, no któreś po prostu rozwiązanie trzeba sobie wybrać, tak więc... E, no cóż, no dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.